Dobra. Więc powiedz, co by cię konkretnie interesowało?
No takie doszły do mnie informacje, że jestem naznaczona.
Znaczy nie, no to kwestia naznaczenia, każdy musi sam ocenić, jak i co. Myśmy mówili tutaj na potrzebach zboru, wiesz, o czym mówiliśmy, czy nie bardzo?
Nie, nie bardzo.
No właśnie, bo to, to była kwestia tego odżywiania się pod względem duchowym, jak to korzystanie z niewłaściwych źródeł może prowadzić do, do takiego izolowania się od zboru i potem ewentualnie do tego, że człowiek się z czasem no, no robi sobie kuku, robi sobie krzywdę. No i o tym, o tym była mowa i o takim sianiu niepokoju w zborze, że po prostu chodzi o to, że mamy się nawzajem budować, a czasami jest tak, jak gdzieś tak przestajemy korzystać z tego pokarmu duchowego, no to wtedy rzeczywiście mówimy o rzeczach, które otrzymaliśmy z niewłaściwego źródła. No. I to była kwestia tego, że każdy musi sam ocenić, jak to, jak to, jak to postrzega i to było takie ostrzeżenie w zborze. Nie?
Mhm. A przeczytałeś dokładnie mojego es em es-a, co z niego wynika? Na jakiej podstawie ja zadaję takie pytanie?
No przeczytałem, tak.
Na jakiej podstawie? Jakie podstawy ja tam mam?
No właśnie nie, nie wiem właśnie, o co chodzi. Wiesz, no, znaczy na pewno czytając o tym, że gdzieś do was...
Jak mam pytanie, ci przekazała.
Mm,
Konkretnie jaką informację?
ale no, no rozmawialiśmy dość długo, więc ja nie wiem, o co konkretnie chodzi.
Bo ona na tej podstawie rozmowy z tobą przyszła, przyniosła sprzęt od internetu, bo brała od nas internet, powiedziała, że dziękuję, bardzo zdecydowanie, z dystansem. Powiedziała, że pytała się starszych, czy może mi w pracy zastąpić. Nie wiem, dlaczego pytała się o to. I ja wyczułam jej dystans i pytam się, co się stało.
No też nie wiem dlaczego.
A i zostaliście naznaczeni, nie wiem, czy wiecie, i bardzo źle o was się mówi, macie złą opinię. A ja w szoku oczy otwieram i mówię, co? O czym ty mówisz, dziewczyno?
Mhm.
Nikt ze mną nie rozmawiał na ten temat, po pierwsze.
Mhm. No ona tak to mogła odebrać, tak.
Wiesz, książka, ja tutaj mam, ja tu mam książkę Zorganizowani przed sobą i po prostu czytam, wiesz, i to jest napisane, że po kilkukrotnym zwróceniu uwagi danej osobie mam pytanie, czy ktoś ze mną rozmawiał na jakikolwiek temat.
Znaczy ja nie mówię o tobie, mówię o chwili, bo zgadza się, było kilka, kilka rozmów.
Aha, czyli on jest naznaczony, tak? Aha, czyli on, a ja nie jestem, czy jak to jest?
Znaczy my mówiliśmy o zachowaniu, tak, o pewnych, o pewnych zachowaniach, które prowadzą, oscylują wokół odstępstwa, tak.
A, a, ale to dotyczy mnie też, czy tylko jego, czy razem, bo ja nie wiem już, o co chodzi.
Znaczy to każdy musi sam ocenić, jeżeli rzeczywiście jest tak, znasz zachowania.
To znaczy, ja mam przecenić? Ja mam ocenić, czy ja takie rzeczy robię, bo ja stwierdzam, że nie.
No jeżeli, jeżeli popierasz te zachowania, to musisz sama ustalić, nie, na, na, po której stronie stoisz.
Ale co ja szerzę, przepraszam, co ja szerzę?
Znaczy, ale musisz sama ustalić, po której stronie stoisz.
To znaczy, nie, nie, ro, nie rozumiem. To znaczy, ja zostałam y, naznaczona za to, że ja jestem po stronie mojego męża, ja z nim jestem, czy jak?
Znaczy nie, my, my mówiliśmy, posłuchaj, no trzeba było być na zebraniu, to byś usłyszała.
Jaki powód? Ale jaki powód, powiedz mi?
No ale nie, nie, w tej chwili jestem w samochodzie.
A masz dostęp do Biblii?
Nie mam.
No to byłoby fajnie, żebyś miała, bo jesteś na...
Tylko ty, ty, ty.
Mhm.
No ale posłuchaj, no to w czym, bo napisałaś między innymi o tym, że niepokoją cię telefony od braci, czy, czy jesteście nadal w zborze, ponieważ was nie ma ani na zbiórkach, ani w służbie, ani na zebraniach.
Jasne. Czy zbór...
Wrażenie braci jest takie, że, że po prostu jak gdybyś, jak gdybyś to nie odczuwała potrzeby bycia z braćmi.
Dobrze, ale nie jest to powód do naznaczania, że kogoś nie ma na zebraniu.
Nie, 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 ja tylko mówię, bo ja, ja, ja tylko się dziwię tym twoim es em esem, ponieważ sama dałaś powód do takich telefonów.
Poza tym... Powód ci podałam. Jeżeli jestem na urlopie, a dzwoni do mnie brat z innego zboru z pytaniem, czy jestem w zborze, to z czego to wynika?
Znaczy ja, ja nie mówię o urlopie, ja mówię w ogóle o nastawieniu, tak?
To z czego to wynika? Ja mówię o konkretnej sytuacji.
Znaczy ja mówię o, ja, ja mówię o, ja mówię o nastawieniu, tak? Ja nie mówię o urlopie.
Ale ja się pytam o konkretną sytuację. Jeżeli ktoś do mnie z takim pytaniem...
Dlatego ja mówię o konkretnej sytuacji tak samo, bo mnie niepokoją cię te, te telefony od braci, bo my was naprawdę kochamy i czekamy na was. Tylko nie, nie wiem, czy się doczekamy.
Czyli uważasz, że to się tak z niczego nie wzięły, takie informacje?
No. No ale nie, no, ja pytam się o te telefony, że ciebie niepokoją te telefony i pytanie, co byś chciała zrobić, żeby tych telefonów nie było.
Dobrze, to zejdźmy. Okej. Dobra, zejdźmy z telefonu. W takim razie odniosę się do tego.
Ale nie, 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 nie schodźmy, no bo ja jestem bardzo dokładny, jeżeli chodzi o czytanie es em esów.
No to ja ci przekazałam informację, że do mnie dzwoni brat,
No więc na to pytanie, dlaczego, dlaczego jest tak, że nie dziwią cię telefony od braci?
ale ty mnie o to pytasz, bo to ja ciebie powinnam o to spytać.
Nie no, bo ty, nie no, ty, ty wysłałaś mi es em es, że dziwią cię telefony, że bracia was nie widzą, się niepokoją. Dlaczego cię to dziwi?
No i tak jest. Taki jest fakt. Więc się pytam, czy jestem naznaczona, czy nie.
No, no, ale powiedz, to dlaczego, ty dlaczego dajesz ku temu powody?
E, Ja mam pytanie, dlaczego uważasz, że ja daję ku temu powody?
Znaczy, bo no, mówisz, nie ma, nie ma ciebie na, na zebraniu, nie ma ciebie w zborze, nie ma ciebie w służbie i mówisz, zdziwiona jesteś, jeśli bracia ciebie pytają.
Nie. Mhm. Dobrze, to jest twoja odpowiedź?
No dlaczego? To dlaczego jesteś zdziwiona?
Czy to jest twoja odpowiedź na moje pytanie?
Znaczy, nie, ja próbuję z tobą rozmawiać.
Ja się pytam, czy to jest odpowiedź na moje pytanie, które ci zadałam.
Znaczy, nie, nie, ja się pytam, <laughs> ja się pytam, jak twoja odpowiedź na to?
Nie, nie będziemy rozmawiać, bo to jest odbijanie kota ogonem. Pytam się, wracam, wracam do mojego pytania na początku.
Znaczy, nie no, no.
Czy ja jestem naznaczona?
Znaczy, takie zachowanie, w którym, w którym rzeczywiście ktoś się negatywnie wypowiada o ciele kierowniczym, czy też o przewodnictwie, nie chce korzystać z materiału duchowego, do, z odpowiedniego źródła, myśmy przed tym braci przestrzegli, że oglądanie jakichś tam filmów oscylujących wokół odstępstwa prowadzi do tego, jak tak przysłów osiemnaście jeden mówi, o separowaniu się od zboru. I to było powód ostrzeżenia braci.
Zwią...
I każdy musi sam ocenić, czy ktoś się izoluje od zboru, czy się nie izoluje.
Mm.
To jest kwestia pomocy, to nie jest kwestia, żeby komuś zaszkodzić, przepychać się wersetami, co możemy, co nie możemy, bo on, na, na, nam bardzo was brakuje, bardzo.
Mm.
Bardzo.
Jakiś dlaczego nie jest naznaczony? A, bo tak, bo wiele osób nie chodzi na zebrania właśnie, nie? Nie są naznaczeni.
Znaczy, no można się przepychać, kto nie chodzi na zebrania i ktoś o nich negatywnie...
O, dobra.
No ale to nie chodzi o to.
Mhm. Okej.
Chodzi o to, czy, czy, czy ktoś chce być w prawdzie, czy nie chce, nie?
Mhm. Wiesz, bo przyszła i przekazała mi, że jesteśmy naznaczeni, mamy bardzo złą opinię. To słyszałam z jej ust. I najprawdopodobniej na podstawie rozmowy, którą z nią odbyłam.
No i, i ona, jeżeli ona rzeczywiście tak mówi, no to ona coś słyszy.
Aha.
My, my mówimy tylko o pewnych zachowaniach, które są naznaczone, tak? I te zachowania wersetów było cała masa.
Aha, czyli, czyli, czyli co? Czyli jak, czyli co, uważasz, że źle to odebrała, czy jak? Jak ją to ocenić, jej dystans?
Znaczy, ja mówię o tym, co myśmy mówili na, na, na zebraniu. No i ja mówię, no trzeba było być na zebraniu to usłyszeć, bo były konkretne wersety, pewne argumenty, jakich zachowań trzeba unikać i czego, jak się trzeba strzec, żeby po prostu duchowo nie upaść.
Mhm. Mhm.
I tyle. Jeżeli ktoś się boi o swoje zdrowie duchowe i próbuje pewnych sytuacji unikać, no to jest jego decyzja. Myśmy nikogo, żadnych nazwisk nie podawali, jak wiesz, nie, nie podaje się nazwisk.
Mhm. No, tylko szkoda, że nikt do mnie nie przyszedł z tym, nie? Tak jak mówi tutaj książka Zorganizowani.
Znaczy, no bardzo na was czekamy, naprawdę bardzo na was czekamy.
Mhm, ja też czekałam, żeby ktoś przyszedł i porozmawiał ze mną o tej sytuacji. Bo ja nie wiem, kto ci co mówił w ogóle.
Znaczy pewnie, pewnie przekazywał i wszystko wiesz.
No wiesz, ale to jest taka zabawa w głuchy telefon, znasz taką zabawę, nie? Że jedna osoba powie na początku, a druga na końcu zupełnie Ale ze mną nie rozmawiałeś, ja jestem dorosła i odpowiadam za siebie, rozmawiaj.
Znaczy, no, myśmy naprawdę długo rozmawiali, to nie było pięć minut rozmowy. No więc no, gorąco zapraszamy, tylko bo, bo myślę, że wszystko przekazał. Myślę, że na tyle skrupulatnie.
Ale nie zmieniaj okoliczności, ja miałam na uwadze coś innego. Jeżeli ja błądzę, to twoim, twoim obowiązkiem jest e, e, pofatygować się troszeczkę i powiedzieć mi, że tak jak tu napisane jest w książce, gdy po kil- kilkakrotnym zwróceniu uwagi danej osobie stwierdza się, że ona lekceważy zasady biblijne, to ewentualnie można zdecydować na wygłoszenie takiego komunikatu.
Mhm. Znaczy, no, no, tak, tak, tak.
Tak jest tu podane. Nikt ani razu ze mną nie rozmawiał. Po kilkukrotnym zwróceniu uwagi, list do Tesaloniczan, nie wiem, ja tu czytam i on ni, nic takiego nie zawiera, że można byłoby mnie w jakiś sposób naznaczyć.
Mhm. Tylko, tylko pytanie, czego ty byś oczeki oczekiwała, jeżeli chodzi o pomoc?
E, o pomoc? To znaczy ja się, wiesz, bo to jest tak, jak rozsypiesz pył, to go nie pozbierasz, nie?
No, no.
Ja uważam, że trochę pyłu rozsypano i opinię nieposzlakowaną, którą ja przez czterdzieści siedem lat wypracowałam w organizacji, myślę, że będzie trudno odbudować.
No, no, no. Mhm.
Bo komunikat nie pojawi się na zebraniu cofający to, co się zdarzyło, tak? I to, co inni sobie myślą i co sobie wyrobili, to pozostanie.
Znaczy, no, no wiesz, no ale pewnie tak, ale pewnie ty też nie cofniesz słów, które spowodowały, że bracia przychodzili zaniepokojeni i płakali po nocach.
Przykro mi bardzo, nie? Jakich słów? A jacy bracia przyszli? Powiedz mi.
No ale do, dokładnie, wszystko powiedział.
Co? Zostaw. Rozmawiam o sobie. Co ja powiedziałam? Bo co powiedział, to ja nie wiem. Ja chcę wiedzieć, co ja powiedziałam i komu.
No ja ci mogę dopowiedzieć tego, czy, czy, czy co nie chcesz mówić tego, co dowiedziałaś się.
No.
Powiedz mi, kto powiedział coś na mój temat.
Ale że dokładnie wiesz, myślę, że dokładnie wiesz, bo ci powiedział.
A czy, po, a czy te osoby ci powiedziały w jakich okolicznościach, że one za mną ganiały i się pytały?
Tak, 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 tak.
Tak? Pytały się? Powiedziały? Mhm.
No ale no, dokładnie wiesz, no to wy, wy, no ale wymień, to, to wymień te osoby, które rzeczywiście mogły, o których wiesz.
Ja nie chodziłam za innym. Ja nie chodzę za innymi i nie proszę słuchać mnie. Wiesz co?
Dobrze.
Rzeczywiście zaprosili nas na spotkanie, na kolacji, postawili piwko, żebym się rozluźniła i zadali mnóstwo pytań.
Tak, tak, tak.
Także wiesz co, sami spreparowali te okoliczności, bo ja za nikim nie biegam, a nic nie mówiłam.
Mhm.
Kiedy się spytała, czemu mnie nie ma,
Ale, ale, ale co masz pod, ale co masz pod na myśli, mówiąc, że spreparowali coś?
to mam pytanie, co ci powiedzieli w takim razie.
Znaczy, no, bo mówili o tym, że, że rzeczywiście byli załamani rozmową, tak, że rzeczywiście gdzieś takie, e, takie wrażenie odnieśli, że gdzieś tam się separowanie od, od, od braci, że gdzieś tam podważanie organizacji i tak dalej. I oni byli tym załamani. Nie, nie, to nie w, w kontekście krytykowania czy dokopania komuś, tylko zmartwienia, że po prostu całą noc nie spali po, po rozmowie z tobą.
Aha, czyli nic konkretnie nie powiedzieli, tylko załamani byli. Aha.
No to załamanie wynikało z bardzo konkretnych słów.
I to, i to był komunikat wygłoszony, tak?
To, to był po prostu, to po prostu, no ale, no ale to nie jest powód do lekceważenia czy do, do takiego żartowania sobie.
Ale konkretnie, co ja takiego powiedziałam?
To jest poważna rzecz. No ale no to, to, to no jeżeli chodzi o organizację, tak, że gdzieś tam
No to może byli... No.
w kontekście tego, że rzeczywiście nie ma, nie, jakby, jakbyś przestała widzieć sens w, w, w tym, żeby iść razem z organizacją do przodu.
Jak gdybym widziała sens, nie jest konkretem. To stwierdzenie nie jest konkretne.
Znaczy, no ale to, to o co ci chodziło w tej rozmowie z nim, bo ja nie wiem, a, a to powiedz, o co ci chodziło w tej rozmowie.
Jak gdybym widziała sens. A to, to, że mnie cztery tygodnie nie ma na zebraniu i ktoś po czterech tygodniach stwierdza, że coś jest nie tak, to żaden argument na jakąkolwiek reakcję, bo ja mogę sobie do Egiptu na trzy tygodnie pojechać też.
Nie no, tak, tak, ja wiem o czym.
Prawda? Was też nie ma całymi miesiącami. Nikt się nie pyta, czemu was nie ma. Prawda?
Mhm.
A że ja jestem na każdym zebraniu, a nagle się zdarza, że mnie nie ma, zresztą y, też mówi, że my będziemy, będziemy mieć wyjazdy, tak? Latem. Wiedziałeś dobrze o tym.
Znaczy, no, ja, ja się z tego cieszę, kiedy sobie wypoczywacie, tylko kwestia, to, to, co, to co bracia odnoszą wrażenie i mówią o tym, tak, że, że w rozmowie wynika z tego, y, odnoszą wrażenie takie, że, że nie widzisz potrzeby chodzenia na zebranie.
Mhm.
To nie jest kwestia, że, że jesteś w Egipcie trzy tygodnie, tylko po prostu, że nie widzisz potrzeby.
Kto ci powiedział, że ja nie widzę potrzeby?
Że takie wrażenie odniósł, tak, tak.
Przepraszam, bo ja zaraz zadzwonię do niej, po prostu, wiesz co? Ona ci powiedziała, że ja nie widzę potrzeby. Ja spotkałam...
Ja mówię, ci bracia, którzy mieli z wami kontakt, że, że rzeczywiście nie ma takiego czegoś, no bo, no bo ja, ja też chciałabym to sprostować, czy ty widzisz taką potrzebę, czy nie widzisz takiej potrzeby, czy masz jakieś problemy z przyjściem na zebrania, bo nie wiem.
Widzę taką, widzę taką potrzebę, ale kiedy przychodzi, że jestem naznaczona, to wybacz, ale jest mi trudno z uśmiechem przyjść na salę i się ze wszystkimi witać i patrzeć im w oczy i zastanawiać się, co wszyscy wiedzą i co sobie myślą, bo to fajne nie jest.
Super. Mhm.
No.
Znaczy nie, no jeżeli nie będzie tych zachowań, o których była mowa w punkcie, no to, to, to nie ma problemu się martwić.
Wiesz, ja miałam dobrą opinię. Ja miałam przez lata, przez czterdzieści siedem lat jestem od dziecka w prawdzie wychowywana. Ja miałam nieposzlakowaną opinię i zawsze o to dbałam. I jest mi przykro bardzo.
Okej.
Bardzo jest mi przykro.
Że nawet nie przyjdziesz i nie zweryfikujesz tego, bo słowo zmienia postać rzeczy.
Znaczy, ale no ja z tego, z tego, z tego co...
Jedno słowo.
No bo co tu weryfikować, jeżeli rzeczywiście te zachowania, o których mówiliśmy, są rzeczywiście toksyczne?
Czy ja mam zweryfikować, czy ja mam potrzebę i sens chodzenia na zebrania?
Czyli oglądanie jakichś... No.
Czy ja to tak przekazałam?
Znaczy nie, w tej chwili nie, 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 nie chodzi o łapanie się na słówka, tylko myśmy, tak, tak jak mówiliśmy o tym na punkcie, że oglądanie filmów na YouTubie, wczuwanie się czy jakieś, z jakiegoś źródła nie pochodzącego, nie pochodzącego od Jehowy.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, czy oficjalna strona Królewskiej Komisji Australijskiej to są filmy na YouTubie?
No, no, no.
Czy to są media?
Nie no, myśmy mieli YouTube'a przysłanego.
To są media, to jest na oficjalnej stronie, tak?
Znaczy nie, ja mówię o YouTubie, tak? Znaczy, jeżeli rzeczywiście jest tak, że dla ciebie to jest miarodajne źródło, no to okej, no ale, ale w tym momencie do czego to prowadzi dalej?
Jest, rzeczywiście tak jest.
Bo, bo, bo jeżeli rzeczywiście, gdybyś pogadała z tym braćmi, ja nie spotkałem żadnej osoby, która by o was mówiła i byłaby czy wściekła, czy na was zła, czy też was źle oceniała, tylko się wszyscy martwią. Te osoby, jak też szczerze powiedziałem, kiedy od nas wyszedł, to, to nie ma radości z tego, że chodzi gdzieś tam coś mówi, tylko jest ogromny smutek. Ogromny smutek, bo wrażenia wszystkich są takie same, tak? Więc teraz przepychanie się słowami, czy dobre wrażenia, czy niedobre wrażenia, czy ktoś coś powiedział, czy nie powiedział, to, to chodzi, chodzi o to, jaki się, jakiego ducha się wprowadza do zboru. Nie chodzi o to. I tutaj, tak jak Biblia mówi o tym, że kropla byle czegoś potrafi perfum zepsuć, tak? Więc czasami jest tak, że człowiek gdzieś tam się zapomni i w pewnym momencie zacznie korzystać z niewłaściwego źródła i parę rzeczy takich, ja postaram się tam też najlepsze, myśmy dopiero przylecieli i odpisać, bo poprosiłem braci, bo bracia mają odpowiedź z towarzystwa na, na pewne zarzuty, bo to są zarzuty, które się powtarzają od paru lat już, tak.
Aha, aha. Mhm. Wiesz co, niepokoi mnie, nie, niepokoi mnie ogólnie tendencja, którą ja widzę, bo ja nie miałam takiej sytuacji w życiu, nie przydarzyła mi się, że mogłam to dostrzec.
To nie jest świeża sprawa, nie? Mhm, mhm,
E, mm, brak jakiejkolwiek ochoty na dialog, wiesz, bo ktoś z drugiej strony prze, przedstawia jakieś stanowisko, coś, coś przeczytał, zobaczył i nie ma po drugiej stronie woli w ogóle zweryfikowania, skonfrontowania się i przyjrzenia się temu.
mhm.
Czy nie byłoby fajnie, słuchaj, znalazłeś, okej. I wiesz co, ja to zobaczę, zobaczę, posłucham, przejrzę to, zastanowię się nad tym.
No ale to tak było, no to tak było.
Nie ma, nie ma, jest blokada, jest blokada i po prostu...
Ale nie ma blokady, myśmy byli. Myśmy razem, myśmy, myśmy przecież poświęcili troszkę czasu, z, przecież z tym, z, z bratem podróżującym rozmawialiśmy. To nie jest tak, że nie ma czasu na, na, na wymianę myśli, na, jest jakaś blokada, bo tej blokady po prostu nie ma.
Nie ma tej blokady, natomiast odbiór, odbiór pewnych rzeczy jest totalnie, totalnie inny i jeżeli rzeczywiście jest tak, że my oglądamy coś i widzimy coś innego niż wy widzicie, no to my, my wam mówimy to albo jakaś fatamorgana, albo coś, no bo rzeczywiście, nie?
Dosłownie, dokładnie, dokładnie.
Chodzi o to.
Ja, może być gaslighting, tak?
No.
Bo wiesz, ja mówię, że coś jest czerwone, a druga osoba powie, nie, słuchaj, to jest czarne, to ci się wydaje, nie?
No. Tak, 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 tak.
Fakty są faktami, nie?
Tak.
Bo wiesz, ja myślę, że nie ma czegoś takiego jak podwójne odważniki. Wszystkich nas dotyczą te same normy. Czy ktoś jest starszym, czy sługą, czy pionierem, czy nie wiadomo kim.
Tak. Tak.
I dla mnie nie ma tu znaczenia, że osoba jest nietykalna.
Zgadza się.
Jest kwestia, warto się przyjrzeć, nieważne kto to robi.
Tak, tak. I, i teraz tak. I, i do czego to prowadzi? Tak. Co mamy na, na celu? Tak.
No, no właśnie.
Tak.
I warto byłoby się przyjrzeć.
Myśmy o tym rozmawiali, rozmawialiśmy, no ale, no ale no, no, tak jak, tak jak mówiliśmy, no, no była próba dialogu, no ale, ale się jakoś tak, no to, to nic z tego nie wyszło, nie?
No, on odebrał inne wrażenie, że raczej nie było. Tylko była próba, wiesz.
No więc, więc no, to jest właśnie to, nie? Że, że gdzieś tam jest chęć rozmowy. No to nie myśmy wyszli ze spotkania. To nie myśmy przerwali rozmowę.
A to... A no właśnie, dlaczego wyszedł? Czy ty wiesz?
Znaczy, ale ja mówię, że to nie myśmy to zrobili i, i obydwu nam było bardzo przykro.
Ale czy wiesz, dlaczego wyszedł?
No, nie, nie wiem dlaczego wyszedł. Nie, nie, za bardzo z Piotrem nie wiedzieliśmy, o co chodzi.
A chcesz... A chcesz wiedzieć? Bo twierdzi, że ci mówił.
No, mówił, że odbiera negatywne wrażenie z tego spotkania i z tego co pamiętam, że mu się to nie podobało, co mówimy. No ale nie zawsze się wszystko musi podobać. Nie? Ja, ja jestem szczery po prostu i jest, staram się mówić szczerze. Nie, nie po to, żeby się komuś podobać, tylko żeby komuś pomóc.
No nie wiem. No ma inne wrażenie, że, że, że inaczej z tobą rozmawiał i ci mówił. No to no, chcesz powiedzieć?
No była nas dwójka i obydwu nam, obydwu nam było przykro, nie?
No to mów.
Yy, może wyjaśnijmy sobie, bo może nie pamiętasz tego.
No witaj, no witaj.
Ja ci wyraźnie powiedziałem, że oburza mnie twoje wkładanie mi w usta czegoś, czego nie powiedziałem.
Nie, a ja ci mówiłem o tym, że, to, że pewne zachowania, czy nie, że nie, nie zawsze trzeba coś powiedzieć, natomiast mowa ciała pokazuje, co mówi.
Ale ja nie o tym mówię. Ja nie o tym mówię. Ja mówię o tym, ja mówię o tym, że ty mi wkładasz w usta coś, czego ja nie powiedziałem.
Ja mówię o tym, nie? Nie, no ja, ja ci mówię o tym, jak, jaka jest mowa twojego ciała i mowa i gesty, tak? I że my takie wrażenie odnosimy. I ja, ja takie wrażenie odnosiłem, Piotr odnosił, tak samo wszyscy bracia.
Słuchaj, yy, słuchaj, ty mnie słuchasz, ty mnie słuchasz, czy, czy masz jakąś nakręconą płytę? Ty mnie słuchasz, czy co?
No ja nie mam nakręconej płyty, nie przygotowałem się na rozmowę z tobą.
No więc właśnie.
Nie, to nie jest tak, że ja gdzieś jakąś kartkę czytam w tej chwili.
No więc właśnie, widzisz, i to jest ten sam problem.
Ja ci mówię o swoich wrażeniach, nie?
Teraz nie słuchasz mnie, co ja mówię i, i w ogóle klepiesz, nie wiem, jakieś niestworzone głupoty. Ja powiedziałem, że włożyłeś w moje usta coś, czego ja nie powiedziałem. I powtórzyłem ci to kilka razy, aż w końcu po prostu wyszedłem, bo ile razy można, nie wiem, rozmawiać ze ścianą, do której mówisz A, a ona ci odpowiada B.
Mhm. Mhm. Mhm.
To co to za rozmowa z tobą jest?
Znaczy, ale tak, że, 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 że tobie się coś mówi, a ty, a ty jakbyś tego nie słyszał i dlatego trzeba czasami kilka razy powtórzyć.
Potrafisz, potrafisz dialog, czy...
Ja ci wyraźnie mówiłem, że można, można y, mową ciała i gestami powiedzieć jej dokładnie to, co się chce powiedzieć, nie?
Nie, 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 nie. Słuchaj.
I myśmy tak to zebrali.
Widzisz, widzisz, próbujesz głupka ze mnie zrobić w tym momencie.
No, no ale byś nie mógł tak, że ja próbuję z tego głupka robić.
Bo ja nie mówię o tym, ja nie mówię o tym, bo ja mam prawo do różnych rzeczy, ale generalnie mówię o tym, że ja coś mówię, a ty przeinaczasz moje słowa i jeszcze wmawiasz mi, że ja tak powiedziałem.
Mhm. No, no podaj przykład.
O to mi tylko chodzi.
Bo ja nie pamiętam, żebym ja specjalnie coś takiego robił, tylko mówiłem ci, że czasami coś mówiąc, mową ciała i gestami można pokazać, jak się, jaki się ma do tego stosunek. Pamiętasz, że to powiedziałem.
Dobra, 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 skończmy tą rozmowę. Oddam ci żonę, bo po prostu widzę, że z tobą niestety nie można konstruktywnie rozmawiać, bo, bo po prostu się nie da.
No przepraszam.
No ja tutaj wracam, ale chyba myślę, że też chyba zakończymy, bo ja już tutaj dalej nic nie będę miała.
Mhm.
Hmm. Mam tylko pytanie, czy naznaczenie to jest na jakiś czas określony i się to odkręca, czy się tego nie odkręca?
Znaczy nie, no chodzi o zachowania, chodzi o, jeżeli zachowania znikną, no to, to, to bracia sami oceniają, kiedy kogoś nie traktować jako naznaczonego.
A jak bracia ustalą, albo te żony zniknęły? Jakie zachowania?
No to no przecież no, no, o tych zachowaniach, o których mówiliśmy, potrzeba zboru.
To wiesz co, jeżeli ja załóżmy się zdarzyła teoretycznie sytuacja, że ja jednej bądź dwóm osobom coś powiedziałam i więcej tego nie mówię, to na jakiej podstawie ty stwierdzisz, że ja zaprzestałam?
Okej. Okej.
Przecież ja się nie spotykam, ja nic nie mówię. Dlaczego jest taka sytuacja z nami? Bo załóżmy, może mi się wyrwało nawet, tak?
Mhm.
Bo sobie jedno piwo wypiłam i mi się wyrwało coś. I teraz co? Skąd wiesz, że ta sytuacja nie została odwrócona?
Mhm.
Czy ja chodzę gdzieś, coś mówię komuś, się spotykam?
Ale to, więc, ale o co chodzi? Czy, czy ty się, w czym, w czym widzisz problem?
No to...
Jeżeli nikomu niczego nie mówisz, chcesz być z braćmi razem, wychodzić na zbroję, no to chodź i nic się nie dzieje. No przecież same dobre rzeczy z tego wynikają.
Ale co? Aha. Okej, ale co mają w głowach teraz inni, tak? Po takim przemówieniu. A, przyszła ta naznaczona, tak?
Ja nie wiem, co mają w głowach. Jeżeli, no,
<laughs> No to jak co mają w głowach? A co usłyszeli?
jeżeli będą rzeczywiście budujące, będziesz budowała zbór, no to tym budowaniem Jehowa ci pobłogosławi.
No to co?
Jak nie będziesz budowała, to Jehowa ci nie pobłogosławi. No proste.
Mhm. No dobrze. Mhm. Okej, dobra. No już co chciałam wiedzieć, to wiem. Dobra, to dziękuję w takim razie za rozmowę i...
Mhm. Trzymaj się. Na razie, papa.
No, pozdrawiam. Do widzenia.
Czekamy na was.
Mhm.
Czekamy, papa.